Dzień dobry, moim dzisiejszym gościem jest Mateusz Jarecki, którego nie muszę przedstawiać, bo każdy, kto chociaż trochę interesuje się sportem paraolimpijskim, czy w ogóle sportem osób z niepełnosprawnością, wie, o kim mówię. A dzisiaj dowiemy się tych rzeczy, których o nim nie wiemy. Mateusz, nie każdy wie, że ty wcale nie zacząłeś od sportu, prawda? Tylko zacząłeś od weterynarii. Skąd ty się wziąłeś na weterynarii?
To prawda, jak byłem jeszcze chłopakiem, chodziłem do liceum, byłem bardzo dobry z biologii i z chemii. Bardzo mi się to podobało. Miałem mnóstwo książek w domu, czytałem wszystko, byłem ciekaw, jak działa ludzki organizm. I tak jakoś wyszło, że z biologii i chemii, które zdawałem, potem na studiach mogłem wybrać właśnie weterynarię. Myślałem jeszcze o farmacji. Okazało się, że tam zabrakło gdzieś punktu. Miałem iść na biotechnologię, tam się dostałem, ale stwierdziłem, że to jednak nie to. I poszedłem na weterynarię. Tak mi się spodobało, że tam zostałem. Studia były bardzo ciężkie. W międzyczasie czułem, że to trochę być może nie dla mnie, więc na drugim roku zapisałem się na studia dziennikarskie, ale te moje studia weterynaryjne były tak ciężkie, tak trudne, że nie byłem w stanie tego połączyć. No i dotrwałem do końca, skończyłem weterynarię, po czym zacząłem pracę jako lekarz weterynarii. I tak przypadkiem się złożyło, że kiedy byłem w Izraelu, był na tej samej wycieczce, na tym samym wyjeździe prezydent miasta Skierniewice. No i wracając z powrotem, okazało się, że prezydent usiadł w samolocie obok mnie. No i zaczęliśmy rozmawiać, co robię, czym się interesuję i zacząłem mu opowiadać. Powiedziałem, że no, jestem weterynarzem, jestem lekarzem weterynarii, ale bardzo interesuje mnie dziennikarstwo. Chciałbym pracować jak Martyna Wojciechowska. No i prezydent powiedział, że słuchaj Mateusz, wiesz co, bo my szukamy ogólnie kogoś do biura prasowego w Urzędzie Miasta. Wysłałem CV, dostałem się, pracowałem tam przez półtora roku i w międzyczasie oczywiście, jak robiłem zdjęcia, pisałem teksty na stronę, wszyscy dyskutowali o tym, że jestem lekarzem weterynarii. Oczywiście w trakcie też pracowałem po pracy w urzędzie, szedłem do pracy jeszcze jako lekarz. No i stwierdziłem, że muszę iść na studia, żeby to usankcjonować, żeby było, że jestem dziennikarzem. Poszedłem na studia i okazało się, że po 2-3 miesiącach trafiłem na staż do Wiadomości. Tam akurat potem nie było miejsca, ale okazało się, że jest miejsce w Radiu Z. Tam poszedłem na staż, zacząłem pracę, pracowałem w Radiu Z, a potem poszedłem pracować do telewizji, do TVP Sport. Teraz pracuję w TVP Sport, w Pytaniu na śniadanie, ale także w programie Pełnosprawni, który jest ogólnie podpięty pod TVP Sport, ale jest emitowany również na Jedynce.
Już prawie chyba 100 odcinków zrobiłeś, prawda?
Ponad.
Ponad już 100. Który był pierwszy, pamiętasz, co wtedy robiłeś?
Ogólnie było tak, że kiedy usłyszałem, bo też nie wiedziałem o programie Pełnosprawni, zaciekawiła mnie trochę Paulina Malinowska, która nie miała ręki. Więc gdy pojawiała się w redakcji, no, budziła zainteresowanie. I dowiedziałem się, kto jest wydawcą, wydawczynią właściwie, zadzwoniłem do Renaty Bieleckiej i powiedziałem, że ja to bardzo chciałbym zrobić coś innego. Chciałbym trenować z tymi osobami niepełnosprawnymi, z niepełnosprawnościami. No i tak to się zaczęło. Pierwszy materiał, który zrobiłem, to był materiał, a właściwie dwa, bo pojechaliśmy na jeden dzień zdjęciowy na AWF do Warszawy i w jednym materiale biegałem z Joasią Mazur i Michałem Stawickim po ciemku, więc zobaczyłem, jak to jest, a w drugim z Wojtkiem Makowskim pływałem na tamtejszym basenie.
Też z zasłoniętymi oczami?
Też z zasłoniętymi oczami. Ale ciekawe było to, że najbezpieczniejszym miejscem faktycznie był ten basen, bo były dwie liny, dwie ściany i to była zamknięta przestrzeń, w której można było pływać. I dało radę to robić. Oczywiście byłem cały poobcierany z dwóch stron, no bo te liny jednak obcierają, a człowiek pływa wtedy tak zygzakiem. Ciekawe było też to, że kiedy skaczesz ze słupka na nogi, to masz wrażenie, że lecisz 2 godziny. Na główkę już było, ten dystans był krótszy. Kiedy biegałem z Asią Mazur i Michałem Stawickim i ćwiczyliśmy płotki, bo Asia też ćwiczy płotki.
Naprawdę?
Oczywiście
Postawili takie wyzwanie przed tobą, że od razu płotki?
tak. Oczywiście ja byłem wcześniej lekkoatletą, więc biegałem, wiedziałem, potrafiłem to robić. Ale jak uderzyłem się mocno w nogę, to potem przez ładnych parę dni mnie ta noga bolała. I tak do tej pory jest, że robię te materiały, dużo z nimi trenuję, z różnymi sportowcami, i z pełnosprawnymi, i z niepełnosprawnymi, ale zawsze gdzieś tam nie wychodzę z tego wszystkiego bez szwanku, zawsze mają jakieś siniaki, obtarcia, no ale tak to działa.
No właśnie, próbujesz wszystkiego. Już widziałam, jak się wywracasz na sledżu, jak trzymasz w rękach karabin biatlonowy. Więc czy coś cię przerosło?
Na razie nic mnie nie przerosło, ale wszystko budzi we mnie ogromny szacunek. Bardzo trudne jest na przykład jeżdżenie na monoski, ponieważ bardzo dobrze jeżdżę na nartach. Myślałem, że to prościzna. Okazuje się, że nie, że jednak jak masz jedną nartę i dwie kulonartki i jedziesz totalnie przodem, nisko, ten skibob, chociaż tak tego nie można nazywać, to monoski jest bardzo ciężkie, waży około 50 kg, jest bardzo szybkie i naprawdę <laughs> bardzo ciężko to zatrzymać, więc to nie było proste, ale na przykład okazało się, że jazda na jednej nodze z dwoma kulonartkami, no nie jest to takie skomplikowane. Gra w hokeja na sledżach też była bardzo ciekawa. To, jak zbudowany jest ten sledge, jak to działa. Tam jeździłem z hokeistami z Elbląga i byłem zaskoczony, jak oni mnie mocno Nie wiem, czy można użyć takiego słowa, traszowali, ale ogólnie krzyczeli na mnie, że jak ty grasz, co ty robisz? Byłem mocno zaskoczony, ale
No, ta sekcja zawsze powtarza, że to jest sport dla twardzieli.
to prawda. To prawda. I tych sportów próbowałem bardzo różnych, bo ludzie z niepełnosprawnościami robią totalnie wszystko. I latają motoparalotniami, i szybowcami, i jeżdżą na nartach, i pływają. I za każdym razem zabierasz coś dla siebie. Po pierwsze tą wiedzę, jak to działa, po drugie, jakim trzeba być twardzielem, żeby jednak to robić.
Jak wygląda Twoja praca na zapleczach wielkich imprez? Bo paraolimpiady, czy teraz już paralimpiady, różnią się od olimpiad, od innych dużych zawodów. Mamy jako dziennikarze trochę mniej i trochę więcej możliwości zarazem na tych zawodach.
To prawda, to za każdym razem jest bardzo ciekawa praca przy takich zawodach, mistrzostwach, ponieważ poznajesz mnóstwo ludzi z całego świata. Z Twojej perspektywy jest to trudne, dlatego że bardzo dużo rzeczy trzeba załatwić samemu. Gdzieś nie ma prądu, gdzieś nie ma Wi-Fi, gdzieś nie można czegoś nagrać, bo ktoś ci nie pozwala, gdzieś nie ma odpowiedniego światła przy pracy z kamerą. I to wszystko trzeba załatwić oczywiście w języku obcym, w moim przypadku po angielsku. Na szczęście ten angielski wszędzie działa. Nawet w Japonii, chociaż tam z Japończykami trudno było się dogadać. Trzeba umieć samemu także montować, wysyłać różne rzeczy. To trwa, kiedy masz godzinę emisji, stresujesz się, czy to na pewno pójdzie, przejdzie przez internet, czy internet wystarczy do tego, żeby coś wysłać. Często na przykład nie ma zasięgu, często są sytuacje nieprzewidziane. Kiedyś na Tour de Pologne montowałem tak zwaną kronikę, czyli taki materiał dwuminutowy, zapowiadający kolejny dzień, ale też podsumowujący to, co działo się tego dnia. No i zmontowałem praktycznie całość razem z montażystą i z operatorem. I ja pojechałem jednym samochodem jako kierowca, oni pojechali drugim. I mieliśmy się spotkać na miejscu. Wydawało mi się, że zdążymy, że przed emisją damy radę się spotkać. Okazało się, że jest tutaj godzina do emisji, a my jesteśmy 100 kilometrów dalej w totalnie różnych miejscach. No i trzeba sobie poradzić, bo trzeba było doczytać, kto wygrał tego dnia wyścig. Więc pożyczyłem wcześniej od dźwiękowca gąbkę od mikrofonu, nałożyłem na telefon, przykryłem się kocem w samochodzie i naczytałem tą końcówkę. Ale to są takie problemy, na które nawet nie wpadniesz przed ich zdarzeniem się, a z którymi trzeba sobie poradzić.
A jak sobie radziłeś w Japonii?
W Japonii bardzo dobrze. Bardzo mi się podobało. To były moje pierwsze paraigrzyska. Byłem niesamowicie szczęśliwy. To była Była pewnego rodzaju spełnienie marzeń. I jeśli chodzi o to, że w ogóle tam poleciałem i poznanie kraju, ale też obsługiwanie tak dużej imprezy, to robiło niesamowite wrażenie. To były te same areny, co na Igrzyskach Olimpijskich. Było wysłanych mniej reporterów, ponieważ z telewizji polskiej było nas tylko troje i mogliśmy dzięki temu zobaczyć bardzo wiele aren. Nie byliśmy przypisani do jednej, nie obsługiwaliśmy na przykład tylko siatkówki, tylko mogliśmy pojechać na tor kolarski, byliśmy na lekkoatletyce, na tenisie stołowym, na pływaniu. To były zupełnie inne areny, wszędzie mogliśmy wejść. Robiły te areny niesamowite wrażenie. I sportowcy oczywiście również.
Ale były też pewne ograniczenia. Nie mogłeś zrobić wszystkiego, co ci przyszło do głowy, nie mogłeś spontanicznie podjąć decyzji, co kręcisz.
To prawda, to były czasy COVID-u, więc trudno było zrobić wszystko, co chcieliśmy. Niektóre areny były, może nie areny, dostęp do sportowców był utrudniony, nie mogliśmy wejść do wioski olimpijskiej, ani w tamten rejon. Autokary też ze sportowcami były pozamykane. Mieliśmy z nimi utrudniony kontakt. W hotelach też było tak, że musieliśmy się meldować, gdzie wychodzimy, kiedy wychodzimy, po co wychodzimy. Więc to miasto, a właściwie też państwo, było zupełnie inne niż pewnie jest teraz, kiedy turyści już mogą tam normalnie wjeżdżać.
Ostatnio widzieliśmy się na Mistrzostwach Świata w Paryżu i tam jeszcze jeden aspekt Twojej pracy był widoczny, że oprócz tego, po co przyjechałeś, czyli żeby zrobić relacje z tych zawodów, miałeś cały czas dookoła głowy, co się jeszcze dzieje w mieście i był taki dzień, gdzie pędziłeś na drugi koniec Paryża, nie wiedząc, czy w ogóle zostaniesz wpuszczony, żeby zrobić kawałek z Igą Świątek.
To nie był akurat z Igą Świątek, to nie był kawałek.
A nie pędziłeś wtedy na korty Roland Garros?
Pędziłem, ale żeby tam nie było Igi, żeby pozwiedzać. Więc tak, praca dziennikarza polega na tym, żeby kogoś uczyć, żeby komuś coś pokazywać, żeby dawać mu pewnego rodzaju wiedzę w pigułce, ale najpierw tę wiedzę trzeba samemu posiąść. Ja to tak postrzegam. Moi rodzice byli nauczycielami i bardzo mnie to kręciło zawsze, żeby kogoś uczyć. I zawsze mam takie przeświadczenie, że sam muszę coś wiedzieć, coś przeżyć, żeby komuś o czymś opowiedzieć, żeby coś zrobić. I kiedy tylko miałem chwilę wolnego w Paryżu, to starałem się, żeby gdzieś tam móc gdzieś pojechać, zobaczyć miasto, coś ponagrywać, bo też byłem tam z kamerą, więc chciałem, żeby tak zwana oprawa do programu Pełnosprawni, czyli takie zapowiedzi konkretnych materiałów, Były nagrane pod wieżą Eiffla, przy Łuku Triumfalnym. Wszędzie trzeba było samemu pojechać, przewieźć statyw, kamerę.
No właśnie, samemu. Tak, bo nie było z tobą ani operatora, ani dźwiękowca, tak, byłeś sam, ty i kamera.
Tak, czasem tak jest, że ze względu na koszty trzeba sobie umieć radzić. Nie było też montażysty, więc robiłem wszystko sam. Było to trudne, ale była to gigantyczna szkoła dziennikarska, więc bardzo się z tego powodu cieszyłem. Byłem na przykład też przy okazji na kortach Rolanda Garrosa, gdzie zobaczyłem te korty właśnie, na których wygrywa Iga. Ciężko było mi dograć ten termin. Na szczęście przed wejściem na arenę pokazałem zdjęcie z Igą Świątek, z którą parę razy miałem okazję rozmawiać. Bardzo sympatyczna dziewczyna. No i pan, który oprowadzał wycieczki, powiedział: proszę, zapraszam, może pan wejść. I bardzo mnie to cieszyło. Byłem też na przykład w katakumbach, też czegoś takiego nie widziałem, a z racji tego, że mam wykształcenie medyczne, to te wszystkie kości, które znajdują się właśnie pod powierzchnią ziemi, też robiły niesamowite wrażenie. Ja patrzę na nie trochę inaczej, widzę pewne rzeczy. Więc w ten sposób staram się uczyć. Fajne jest to w Paryżu, że tam bardzo szanuję dziennikarzy. Kiedy jesteś dziennikarzem, możesz wejść do każdego muzeum, nawet do Luwru, bez kolejki, za darmo, ponieważ wiedzą, że wykształcony dziennikarz, który posiada wiedzę, po pierwsze, będzie się być może lepiej wypowiadał o danym miejscu, jeśli zostanie wpuszczony tam za darmo i od razu. A po drugie, no mądry dziennikarz jednak uczy społeczeństwa, więc to jest taka społeczna odpowiedzialność, może nie biznesu, ale właściwie całego rządu.
No właśnie, jak być mądrym dziennikarzem, bo to wcale nie jest takie proste. Czy ty się przygotowujesz do wyjazdu? Co robisz, żeby później być pewien, że ta twoja relacja jest taka, jakbyś chciał?
To zależy. Jeśli chodzi o zagranicę, to trzeba wiedzieć dużo rzeczy także o mieście, o poruszaniu się, więc potrzebne są mapy. Bardzo je lubię, więc nie dość, że ściągam takie mapy offline'owe, kiedy nie ma Wi-Fi na telefon, to dodatkowo biorę zwykłe mapy, czytam, patrzę, gdzie jestem, jak się trzeba poruszać. Uwielbiam metra, uwielbiam transport publiczny, bo wtedy czujesz się jak tubylec, zresztą o czym doskonale sama też wiesz. Nie lubię taksówek, nie lubię wycieczek all inclusive. Zawsze wolę wtopić się w tłum, zobaczyć, jak żyją ludzie, poznać zapachy, smaki, kulturę. Tu mamy mnóstwo książek. Ja też bardzo dużo książek czytam. Właściwie to teraz więcej książek słucham, dlatego że dużo jeżdżę rowerem, dużo ćwiczę, no bo też jestem odpowiedzialny za to, co pokazuję ludziom, więc staram się wyglądać i być w miarę sprawnym, co też mi pomaga potem w pracy, no bo pewnych rzeczy w piątek robiłem na przykład wejścia do pytania na śniadanie a propos salt, ale wcześniej byłem na zajęciach, ja tych salt się nauczyłem robić, żeby móc potem wejść, pokazać, jak to wygląda. Co prawda kręgosłup boli mnie do tej pory, A to już parę dni po, ale no tak to wygląda. No i te książki, to jest bardzo ważne, żeby czytać. Tutaj mamy piękną bibliotekę, piękną ścianę. Mam wrażenie, że ludzie teraz trochę przestali czytać. Chcą wszystko mieć w pigułce, chcą na Instagramie widzieć podane wszystko na tacy w takich 30-sekundowych skrótach i uważają, że to jest to. Kiedy na przykład słuchamy podcastu. Podcast trwa półtorej godziny i powiedzmy, że ktoś opowiada o jakimś wycinku wiedzy, którą posiadł z książki, ale to ta wiedza zajmuje półtorej godziny. Przeczytanie jednej książki zajmuje pewnie 10, 14 godzin. To już widzimy, jaki to jest procent. Czyli
Godzin? To raczej dni przeczytanie książki.
tak, zgadza się, ale patrzę też na audiobooki i zwykle jest tak, że taka grubsza książka trwa około 10 godzin, 8, 14 i wtedy jest porównanie takiego czasu właśnie antenowego, kiedy ktoś do ciebie mówi i coś ci opowiada, do takiej wiedzy, którą możesz posiąść z książek. Ludzie tego nie robią. Więc społeczeństwo trochę się zmienia, trochę ten system się zmienia, ale być może niedługo nie będziemy musieli nic robić, ponieważ w XX, być może drugim wieku będziemy mogli wszczepiać sobie w różnego typu wiedzę bezpośrednio do głowy, po prostu za to płacąc, na zasadzie pendrive'a.
Zbliża się paraolimpiada w Paryżu. Nie wiadomo, czy na niej będziesz, bo chyba inna telewizja ma prawa do transmisji, więc co z wami? Czy macie motywację do pisania o sportowcach, którzy się szykują do tego wydarzenia?
Tak,
Do pisania, do pokazywania oczywiście.
motywacja jest zawsze, ponieważ uważam, że to jest społecznie odpowiedzialne. Bardzo lubię swoją pracę i bardzo lubię pracę z ludźmi z niepełnosprawnościami, bo mam wrażenie, że robię coś dobrego. Jeśli chociaż jedna osoba wyjdzie z domu, dlatego, że zobaczy inną osobę, która trenuje, która daje radę i ja też w pewien sposób się do tego przyczynię, to uważam, że to jest dobre i to jest ważniejsze. Ważniejsze od tego, jaka telewizja to pokazuje i co będzie się działo. Niestety wygląda na to, że nie polecimy na paraigrzyska i jest to dla nas no, gigantyczny cios. Dla mnie jest duży, naprawdę, ale nie ma wyjścia, więc zrobimy wszystko, by jak najlepiej pokazać, opowiedzieć właściwie o tym, co tam się wydarzyło. Więc ściskam kciuki za naszych sportowców. Być może nie będę robił tego w Paryżu, nie będę przybijał im piątek, ale jak wrócą, na pewno się też z nimi zobaczymy i będziemy im gratulować i udziału, i medali.
To, co widzą widzowie, to to, jak stoisz przed kamerą i prowadzisz z kimś wywiad bądź o czymś opowiadasz. Ale to jest fizyczna praca. Czy ty się jakoś do tego przygotowujesz, wiedząc, że na przykład dana impreza trwa 10 dni i ty będziesz codziennie od wczesnych godzin porannych do, w zasadzie też do wczesnych godzin porannych na okrągło w pracy. Czy coś robisz, nie wiem.
Co ciekawe, w Tokio Wszyscy mówili oczywiście, jest taka powszechna wiedza, że w Japonii jest niesamowicie pyszne jedzenie. No i to prawda, tylko trzeba mieć czas, żeby to jedzenie jeść. Poza tym wszystko jest oblane sosem sojowym, więc nie jest ten smak taki, jak mógłby się wydawać, że będzie. W Tokio schudłem przez temperaturę, przez ten nawał pracy 7 kg. Wydawałoby się, że się nie da, da się. Nie wiem, jak to zrobiłem. Byłem w restauracji i jemy ryż z kurczakiem, różne rzeczy. W każdym razie wszyscy już wyszli, a ja nadal dłubię ten ryż pałeczkami. Po czym przychodzi do mnie pani z tej restauracji i mówi, że pokazuje mi taki boks papierowy i mówi, proszę, może zapakować. Ja mówię, tak, oczywiście. Pani mi zapakowała ten ryż, który tam miałem, dorzuciła mi mięsa i dała mi na wynos. Tam nie można dawać napiwków, ale to było niesamowite. Zawsze to wszystkim opowiadam, bo to zupełnie inna kultura i to było takie miłe. Faktycznie najgorsze w tej pracy jest stres. Nie czas, tylko stres, chociaż ta praca zajmuje bardzo dużo godzin. Często bywa tak, że na przykład jadę na zdjęcia albo na jakieś live'y do pytania na śniadanie, wstaję na przykład o 3 nad ranem, kończę pracę w pytaniu gdzieś o godzinie 10, a potem mam jeszcze sport od godziny 16, więc wracam do domu zdrzemnąć się i potem z powrotem wracam do pracy. Więc to się tak wydaje wszystkim, że ktoś bryluje na antenie, pokazuje się, śmieje się, jest radosny i dobrze wygląda, ale to tak nie działa. Zawsze na przykład noszę w kieszeni puder, ponieważ przy pewnego rodzaju świetle twarz wygląda niekorzystnie, kiedy tego pudru nie ma, kiedy człowiek się błyszczy, no bo gdy się stresuje, to zaczynamy się pocić, skóra też jest często taka zbyt blada, więc noszę zawsze ze sobą puder. Najgorszy jest stres w tym wszystkim, że człowiek, choć kiedyś myślałem, że jak skoczę ze spadochronem, to przeżyłem już wszystko, nic mnie nie zaskoczy, ale to jednak tak nie działa i zawsze człowiek się stresuje. No, wszystko polega na tym, żeby ten stres zminimalizować poprzez robienie pewnych rzeczy często i on wtedy spada do takiego odpowiedniego poziomu. Można to porównać do biatlonu. Problem, trudność w biatlonie polega na tym, że kiedy człowiek biegnie na nartach, rośnie mu tętno. I to tętno na przykład rośnie do 170 uderzeń na minutę, albo nawet wyżej, to zależy od sportowca. Potem trzeba albo się położyć, albo w postawie stojącej zacząć strzelać. Tylko przy takim tętnie nie da rady. Więc człowiek musi tuż przed trochę spowolnić, żeby to tętno spadło na przykład do wartości 120 uderzeń na minutę i dopiero w ten sposób lufa karabinu mu Nie lata w ten sposób, tylko jest w stanie się skupić i strzelić. I tu jest podobnie. Kiedy teraz z Tobą rozmawiam, staram się być spokojny. Moje tętno to 99 uderzeń na minutę i jestem w stanie mówić spokojnie. Ale gdyby tętno wzrosło, ja momentalnie zaczął mówić bym szybciej, bardziej wysoko, czyli głos byłby bardziej piszczący, a głos musi być miodny, musi być głęboki, niski, więc trzeba mówić troszeczkę spokojniej, nie wolno przyspieszać, trzeba o tym trochę myśleć. Tego nie widać, ale dziennikarz o tym myśli. Myśli, jak mówi, co mówi i to wszystko jest ważne.
Chyba nie tylko samo mówienie, bo także zanim wejdziesz na antenę z takich zawodów, na przykład z paraigrzysk, bardzo dużo się dzieje dookoła ciebie. Nie zawsze miłe są te zdarzenia, tak? Nerwy, ochrona, która gdzieś nie wpuszcza, na coś nie pozwala. W zasadzie taka paralimpiada bywa też walką dla dziennikarza i nagle z raz, dwa, trzy stajesz przed kamerą i nikt już tego nie widzi, co się przed chwilą działo.
Jest to bardzo trudne, bardzo trudne się skupić, kiedy tyle rzeczy nas rozprasza. Tu jest nie takie słońce. Tutaj często na przykład na kamerze jest czerwona lampka, żeby było wiadomo, że ona jest włączona, ale czasem tej lampki nie ma, nie wiadomo. Przy łączeniach na żywo mamy w uchu słuchawkę i czasem jest tak, że słyszy się z opóźnieniem swój własny głos, czyli ja mówię do ciebie i po 2 sekundach wraca ten sam głos do mnie, mój głos. To jest tak deprymujące, rozpraszające i trzeba sobie z tym poradzić. Wtedy jedną ręką się bierze, skręca na przykład taki odsłuch, albo stara się skupić człowiek na czymś innym. Rozmawiam na przykład, też już nie pamiętam, z którym trenerem rozmawiałem, ale rozmawiałem z trenerem i nagle patrzę i widzę, że u niego usiadła mucha mu na ramieniu. I to też było takie rozpraszające, ale nie możesz przerwać. Jeśli coś jest na żywo, nie da rady, swędzi się nos. No, ciężko się tak podrapać. Czasem można, ale czasem nie wypada. Chce ci się kichać, kasłać. Na szczęście właśnie przez tę adrenalinę pewne rzeczy też odchodzą. Bo kiedy adrenalina jest dosyć wysoka, to, bo to jest hormon walki i ucieczki, pewne właśnie tego typu zachowania organizmu stają się mniej częste, czyli właśnie wtedy nie ziewamy, nie kaszlemy. Przed tak, ale już w trakcie troszeczkę mniej.
Jakie są teraz jeszcze Twoje dziennikarskie plany i marzenia? Co byś bardzo chciał?
Czasem dostaję takie pytania i chciałbym wszystko. Chciałbym sprawdzić totalnie wszystko. Bardzo interesuje mnie to, jak działa sport, jak wyglądają pewne budynki, miejsca, jak działają kraje, rządy. Ostatnio rozmawiałem z prezydentem. To jest miłe. Zawsze, kiedy rozmawiasz z kimś, wychodzisz ze swojej strefy komfortu, wchodzisz w takie miejsca, w których inni nie mogą wejść, to masz taką wewnętrzną radość z tego wszystkiego. Więc chciałbym polatać F-16. Chciałbym wejść w taką wirówkę, która pozwala pilotom sprawdzać przeciążenia. Chciałbym skoczyć ze spadochronem i zrobić tam albo wywiad, albo nadać relację z powietrza. Chciałbym zrobić wywiad z jakąś gwiazdą Hollywood. Mógł być Ryan Gosling, albo na przykład Barack Obama, też byłoby fajnie z nim porozmawiać. Więc jest mnóstwo ludzi bardzo ciekawych. Często też te osoby nieznane, tak ogólnie, szeroko, też są bardzo interesujące. Też zawsze wnoszą coś do twojego życia, więc jeśli miałbym tak powiedzieć, to kolejne wywiady, kolejne doznawanie, sprawdzanie swoich umiejętności w kolejnych sportach. No i być może też bardziej przejście w tą stronę prezenterską. To nie jest proste w telewizji, ale mam nadzieję, że będę za jakiś czas w stanie to bardziej połączyć tak, żeby być w telewizji, w studiu prezenterem i reporterem też, powiedzmy, że na mieście, bo to też jest bardzo, bardzo ciekawe.
Już od wielu lat towarzyszysz sportowcom z niepełnosprawnościami, właściwie nie tylko w tym, co robią na arenach sportowych, ale także w ich życiowych sprawach. Czy jakoś to na Ciebie wpłynęło, zmieniło Twoje życie?
Oczywiście, że tak. Kiedyś myślałem, że jestem twardy, bo to wszystko mnie nie rusza, a teraz mam wrażenie, że jednak rusza, że coraz więcej, że staję się bardziej miękki, jeśli można tak powiedzieć, bo faktycznie te historie wpływają na mnie, odczuwam je. Nie da rady wyrzucić wszystkich historii z głowy. Jestem bardziej wdzięczny. Wdzięczny za to, że mam dwie nogi, dwie ręce, że jestem na razie zdrowy, Że nic mi się nie dzieje, że moja rodzina też jest zdrowa. Mam wrażenie, że to zdrowie jest bardzo ważne, że kiedy boli cię nawet palec u stopy, to życie traci sens, więc tym bardziej podziwiam tych sportowców, ludzi, których spotykam, że oni sobie potrafią radzić, że Bartek Ostałowski jest w stanie driftować samymi nogami. Właśnie, jeszcze nie jeździłem z Bartkiem na zasadzie, że to ja bym jeździł stopami. Jestem ciekaw, jakby to było. I mega podziwiam tych wszystkich ludzi za to wszystko. I tłumaczę na przykład moim kolegom, którzy często mówią, że a to, że zarabiają za mało, a to, że to, że tamto, że chcieliby to czy tamto. Wtedy mówię im po pierwsze, że kiedy jesteś na szczycie, to ze szczytu można tylko zejść albo spaść. Więc ważna jest ta droga dochodzenia na sam szczyt. A po drugie, że kiedy są zdrowi, to naprawdę to mają wszystko. Że to, czy będą zarabiali 5 zł więcej, czy 10 zł więcej, nie ma żadnego znaczenia.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Ja Tobie również bardzo dziękuję.